A ja pilnowałam zamku. Sara, co? Możesz być smokiem? Eee. <laughs> Wow, zamieniam cię w potwora. Łele. A! O nie, robi się niebezpiecznie. Trzeba uciekać. Albo nie, jeszcze raz. Robimy akcję. A, jesteś potworem. Ciu, ciu. A, a. Trzeba uciekać. Dziewczyny, pilnuj ją tutaj. Ja muszę uratować świat. Ciu! Pa! Pa! Ciu, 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 ciu! A, gonią mnie, trzeba ukryć się. Ech. Ciu, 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 ciu. Wow! A! O nie, porywa moją magiczną córkę! Piu! Piu, piu! Piu! A! A! I lecimy. La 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 la. Piu! Zostaw moją córkę! <laughs> Czekajcie. Piu! Porywam cię! Różdżka! Piu! O nie! Pomocy! A! Oddaj mi różdżkę! Piu! Piu! What? O! Ciu, ciu, ciu! Zostaw moją córkę! Ciu! Ła! Trzeba cię uwięzić! Która się tam nie zmieści. To tam będziesz twój. Zawiążemy ci ręce i będziesz mieszkała tam. He. <laughs> Piu! Piu, piu, piu! Ciu! Ciu! Oddaj moją wnuczkę! Wnuczkę, Lena! No tak, tak. Wnuczkę!
Bo cię schwytam! Piu! A! Piu, zawiązane ręce i można. Dobra, dziewczyny, już koniec tej zabawy. No, trzeba już iść. Dobra, to już będziemy się żegnać. Chodźcie, dziewczynki. Trzymajcie plecak. To pa! Poczekaj na mnie, my już też się zbieramy. Nie! Tak. To pa, dziewczyny. Pa! Małgosia, już idę. O, gładko poszło. Pola! Już! Chodź, Pola. To pa, dziewczyny. Pa, pa. To pa, Amelka, pa, Sara, pa. Hej, mamo. Hej. Jestem, mamo. Jesteśmy. O, już jesteście. Poczekajcie, dziewczynki, ja tylko się przebiorę. Już jestem. I dziewczynki się nie muszą roz, rozbierać. A, niami, moje ulubione, kurczak. O. A tata? Tata powiedział, że nie jest głodny i zje sobie kanapkę. Było tak, Patryk? Było. Widzisz? Więc nie jest głodny. Więc zrobiłam tylko dla nas. Aha. Subcia. Subcio. A maluch? Ach, maluszak, poczekaj chwilkę. Trzeba mu ugotować ciapeczko. Zapomniałam o malutkim. Chodź. Czekaj. Muszę zamknąć tą zmywarkę. Dobra. Zaraz damy Bobaskowi jogurciki, te, które lubi. Damy mu. O! Chyba będzie dobre. Zaraz go na, jej nakarmię. Patryk, otrzep się w końcu od tego telewizora. A to nie moja wina, że leci ciekawy po- program, który się zacina. To włączę sobie to. Ej, widziałaś? Co?
No nie widziałaś? Zupka chińska była. No i co mnie to obchodzi? O wydarzenia. Co się stało? Słyszałeś, że dzisiaj, bo, dzisiaj będą tanie te szampony dla dziecka? No to ja idę do sklepu. Poczekasz chwilkę na mnie? Matko, mogłam ci tego nie mówić. No, no idę do sklepu, bo powiedziałeś, że będą tanie te. Będą tanie szampony dla dziecka. No to idę do sklepu. Idealnie. Przebierz się chociaż. No Jezu. To zaraz wrócę, pa! Mama jest chyba nienormalna. No, mogłam jej nie mówić o tym, że są, że będą tanie szampony dla dziecka. A to jest dla, akurat dla naszej siostryczki? No, to jest dla niemowląt. Aha. To mama oszaleje na tym punkcie. Ona lubi takie pierdółki dla, dla niemowląt. Dobra, idę zobaczyć, co tam ciekawe, ciekawego mają. Wezmę koszyk, bo tak dużo nie będę kupywała. No, oddział taki nie wchodzę, tylko idę na oddział nie dla dzieci. Dobra, idę zobaczyć, co tam fajnego mają dla niemowląt. Aha, takie pierdółki. No to, to ja takie szampony już mam w domu, tylko nie mam jednej rzeczy. Ojeju, jakie to słodkie te, te fajne pierdółeczki. Wezmę. O, olejek na włosy, żeby nie sw- maluszka. O, wezmę akurat pastę, bo się skończyła dla dzieci. I to chyba wszystko. Mhm. Coś jeszcze tutaj mamy. Kurde, zapomniałam o proszku na pup. O, ktoś dzwoni. Halo. A wiesz, że to, że będą nowe produkty? Gdzie? No w tym sklepie, którym jesteś. Jakie znowu produkty? No, będą nowe zupki chińskie. Człowieku, już nawet są. Co? O, weźmiesz mi? Tak, wezmę. Jejku, on szalał. Kurde, o tu są. Zadzwonię do niego, które... Które chce.
Halo. Halo, którą chcesz? Tomato czy... Chessie? Nie wiem zresztą. Czerwoną czy zieloną? Taką czerwoną czy tomati? Tomato. To weź mi tą czerwoną. Dobra. Pa. Pa. Ech. Kurczę, długo będzie płacił? Już. Uff. Przypadkowo. Kurczę, pastę nie. Dobra. Dobra, wyszło ile? sześćdziesiąt złotych. Okej, tylko wezmę reklamówkę. Dobra. Idź już. Dobra. Już jestem. Kupiłeś mi tą zupkę chińską, jak się prosiłem? Tak. Uff. Masz tą... Masz, zatkaj się tą zupką chińską i nic do mnie dzisiaj nie mów. Co tam kupiłaś dzisiaj? Dla małego? Dla, ma... dla niemowląt? A zobacz sobie takie pierdółki. Kupiłam. Aha, Boże. Aha, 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 aha. I pastę do zębów subcio. Tutaj tylko dam. Szampony możesz tutaj położyć. Okej. Wiesz, jak tam tanio było? To znaczy gdzie? No, przeceny takie zrobiły. No, jakbym nie kupiła za jedenaście złotych ojcu zupkę chińską, tą nową, to bym, to by mi nie wyszło sześćdziesiąt złotych. To bym zapłaciła już czterdzieści. Czy tam pięćdziesiąt.
Bo miałam pięćdziesiąt jeden i jeden złoty. I zapłaciłam sześćdziesiąt dwa. Tak dużo? Przy, przez ojca zupkę chińską. O matko. No bo jedenaście złotych, wyobraź sobie, ta zupka chińska kosztowała. Czekaj, idę się przebrać. A ugotujesz mi ją chociaż? Jezu. To wstań, rusz ten tyłek i ugotuj sobie sam. Co ja jestem jakąś służącą tutaj w tym domu? A wy jeszcze obiadu nawet nie zjadłyście. Ja już jadłam, mogę iść pograć. Tak jak zwykle, tylko ona i komputer. Dziewczynki, jedzcie. Nawet, nawet nie ruszyłeś tyłka i dziecko nie nakarmiłeś, bo mnie chwilę nie było. Skąd miałem niby wiedzieć? Możeś, może byś pomyślał i nakarmił ją. A nie tylko telewizorem srorem się za ten zajmujesz. Tu gotujesz mi? Jezus! Tak! Jezu. Chociaż się zatka tą. Chociaż się zatka tą zupką chińską, jak ugotuję. Masz, zatkaj się tą zupką chińską i się do mnie nie odzywaj. A ani słowa mówię. Nawet mi widelca nie dałaś. Jezus Maria, to wstań, rusz ten tyłek i weź sobie ze szafki ten widelec. Już. A gdzie jest sól? Jezu, wstań i sobie go poszukaj. Ja muszę małe niemowlę nakarmić. Jejku. Masz. Dasz mi tą sól. Jezus Maria! Niemowlę karmę. Karmię. Nie muszę tylko tobą się zajmować, jakbyś się zachowywał jak noworodek. No tu masz sól. Tu leży sól. Mów teraz, co potrzebujesz, bo ja będę karmiła te dziecko. Idę nawet spokojnie dziecka nakarmić.
Już, Wiktoria. I ostatnia łyżeczka, Wika, Wika. O, dzielna dziewczynka. Chodź, teraz się położysz. Tylko teraz mi się nie drzyj, bo dziecko muszę położyć. Dziewczynki, tak? Mo- tak? Mogę pożyczyć od was śpiwór? Pewnie, mamo. Dzięki. Amelka, masz lekcję? Co? Masz lekcję? Nie, nie mam. A sprawdzę z ciekawości, czy zjadłaś śniadanie chociaż. Ojcz. Nie zjadłaś. Zjadłam! O, szósteczkę dzisiaj dostałaś. Super.